Siema! Hej, cześć, witajcie, z tej strony Xerno, czyli Kamil, jak widzicie. Mam skina do Tary. Chciałem wam po prostu kupić, przepraszam za moje gardło, jak zwykle dalej jestem chory. Chciałem po prostu kupić sobie go, żeby pokazać wam na odcinku i chciałem to nagrać, ale nie nagrało się. Niestety. No ale trudno, przypadkiem. Ale zanim przejdziemy, to widzicie, mamy zadymiarza 20 na 32. Dokładnie, doszła dzisiaj Max. Którą właśnie teraz sobie próbujemy. A nie wiem, Max próbowaliśmy, dobra, nieważne. Jestem głupi trochę. Jak widzicie, mam 63 tikety, a jest otwarta wielka gra. I to jest... No dobra, nieważne. Ja biorę sobie oczywiście Jessie, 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 Jessie. Ulepszymy sobie ją. I zagramy sobie za 10. Zagrajmy sobie. Może coś nam się uda ugrać. Będzie dzisiaj sporo skrzynek, coś tak czuję. Jessie jest bardzo dobra na wielką grę, ponieważ na... <clears throat> Przepraszam. Jak jest dobra na tak jakby tego atakującego i na tego bossa. Rico też jest może niby dobry, ale wątpię, żeby był lepszy od Jessie, bo Jessie jest w ogóle dobra. Ciężko być lepszą postacią od Jessie. Dobra, trochę musimy troszeczkę też uważać, bo on się chyba regeneruje. Nie, on traci właśnie. Myślałem, że on się teraz regeneruje, to nie wiem, kiedyś. Oh no, oh no, oh no, oh no. Dobra, robimy tak, robimy tak, patrzcie. Dobra. Stawiamy tu działko. Teraz przyciągamy, dobra, zwaliłem trochę działko. Nie zwaliłem? Dobra, musimy jakoś go... Nie wiem, czy dobrze nam idzie, czy nie. Niestety Star Powera nie mam niestety. Ale chciałbym na Jessie właśnie mieć, bo Jessie to jest moja jedna z... Przepraszam za... Jak cicho mówię. <clears throat> Chciałbym mieć Star Powera na Jessie, ponieważ Jessie bardzo lubię. Ona jest spoko postacią na tą grę. Dobra, słabo nam idzie w sumie, słabo, halo koledzy. Dobra. Jeszcze ani razu nie zginąłem, więc jest dobrze. O, już się chyba to zmienia. Chyba, że musimy trochę pomyśleć tu trzeba troszeczkę. Tylko no bo to jest ulta jakiegoś dobrego. Dobra, nie, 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 no i zginęłem. Dobra, nie wiem, czy ich dojedziecie. Nie wiem, czy ich dojedziecie. Przepraszam, że tak mówię cicho, ale... No, dobra. Jej! Minuta 52.
No oczywiście gwiezdny żeton i 200. Dwie skrzynki będziemy mieli, albo trzy. Trzy będziemy mieli. Fajnie. Otwieramy sobie na początku, no pod koniec tutaj otworzymy. No i lecimy dalej z 10. Zagrajmy. Niech stracę, ale no 20 jeszcze nie grałem. 20 jeszcze nie grałem, a chcę zobaczyć, jak to jest. Mogę dostać z tego sporo. Wiem, że maksymalnie to jest chyba 10. A przeciwko komu gramy, mogę wiedzieć? A, no to jestem... Nie no, w sumie dobrze. Ej, ale on zepsuł ten typo, bo on jest bossem, ale ja mogę go na daleko, więc on jest tak troszeczkę słaby troszeczkę to zrobił, bo możemy go szybko rozwalić. A jakbyśmy go szybko rozwalili, to by było dokładnie. Aha, on się chyba daje poddać? Nie. Czy ma ławkę? Nie wiem, co z nim jest. Właśnie to jest największy mój problem. Pomóżcie. No i dupa. No i pupa. Ale dobrze nam idzie, bo już wbiliśmy mu połowę HP, jest dopiero 40 sekund. Dobra, przyznam się, bo w sumie jakieś pół godziny temu wstałem. Wiem, że jest 13 już. Albo 14, ale ja pół godziny dopiero wstałem, bo ja jestem takim śpiochem. Nie wiem, czy on się dali. Ej, ej, patrzcie, zabijemy go, patrzcie. Bijemy go, bijemy go. Niech go zniszczy moje działko, a my go zbijemy, patrzcie. Tu, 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 tu. Ja nie mogę zginąć, ja nie mogę zginąć, nie mogę zginąć. Dobra. Dobra, i dawajcie, dawajcie szybko. Dobra, niech on się ucieka, tak nie ucieknie za daleko. Tu jest. I dawajcie, dawajcie. Minuta 26. No to też lepiej, lepiej. I za 20 dostaniemy. O kurde. Tego może być sporo. 400 z tego. 4 skrzyneczki albo więcej. 8 skrzynek, będzie dzisiaj dobry opening. No dobra, no to Jessie to jest dobre tutaj. Jessie da się grać tutaj. Bardzo spoko. No i co, no to teraz gramy sobie. Czy o 10? Dobra, teraz zagramy sobie o 10. Przepraszam za te stuki, ale koty moje idą. Jak idą, to bam, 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 bam. Tak zawsze jest. Tylko mam nadzieję, że ja nie będę bossem. Ja nie chcę być bossem. Uf, dobra, nie jestem bossem, jest Nita. Więc nie za fajnie, ale dobra. Są dwie Jessie, więc dobrze, dobrze. No co, spróbujemy szybciutko ją zabić, bo zagramy o 10, ale to nie za dużo, ale... Ale sobie tutaj mam powiedzieć. Halo? A, wiedziałem! Ja sobie daję tak więcej powolutku. Dawajcie, zapędzamy ją róg. Kozi róg! Właśnie, bo mama misia, to jest największy problem mój. Weźcie tego misia zabicie.
Dobra, mam w rogu siedzi. Jakaś dziwna ta Nita. Dobra, dobra, przepraszam. Nie chciałem cię wyzywać. Kurde, to nie jest takie proste. Nie, to nie jest tak prosto. 40 sekund, a my dopiero połowę zbiliśmy. To nie będzie łatwa gra. Nie będzie, nie będzie. Gdzie to Nita jest? Siema. No, stawiam misia. Dobra, postawię misia. Ja go trochę tutaj obiję, tego misia. Dobra, dzięki. Dzięki za Bibi, jestem bardzo przydatna tutaj. No. O nie, zniszczyli nam ten. Nie, to nie będzie tam, nie będzie tak jak wcześniej. Bo mamy dopiero 37%, jeszcze tyle musimy ich zbić. To będą 2 minuty, tak mi się wydaje. To będą 2 minuty, na pewno. To nie to sobie dobrze radzi, no. Chociaż teraz nieźle bijemy, nieźle bijemy ją. Fuck, misiu. No nie, no sięgnęło mnie to. Kurde, szkoda. Fajnie, żeby była jakaś postać normalna wyleciała. Dawajcie szybko, bo ona ma 4%, pyk, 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 pyk. Ej, no nie, no jeszcze mi się postawiłaś. Rena, chodź tu. Dobra, ona sama sobie. A nie, nie zginie, ona tam zginie. 2 minuty 4. Przegraliśmy. No dobra, ale jedna skrzynka, dwie skrzynki będą dobrze. 10 skrzyneczek już. No i teraz zagramy o 20. Nie, nie mogę więcej. Dobra. No i mamy nie zostało jak. Myślę, że nie chcę być teraz. Jestem ja. No dobra, no to co, no będziemy musieli siedzieć. Czemu ja musiałem być? Czemu ja? Ja ich tam troszeczkę <clears throat> Przepraszam, ja ich tam troszeczkę obiję. Postaram się, żeby nie podeszli do mnie. O nie, to nie będzie proste. Z Jessie to nie będzie proste. Lightning ball. Dobra, muszę sporo przeżyć.
520, no dobra. No i mamy 15 skrzyneczek, więc mamy 15 skrzyneczek. Przepraszam, że się nie odzywałem, ale zapomniałem, że nagrywam. No, przepraszam, że się nie odzywałem. Przepraszam was, naprawdę, przepraszam. No i co, teraz mamy 15 skrzyneczek, więc je otworzymy. No i co? A, będzie dobrze. Może coś wypadnie, może nie.
Na razie nic nie wypada. Szczerze nie mamy ich za dużo, bo mamy tylko ich 15. Mieliśmy już, bo teraz mamy 10. Gemy, fajnie. Przynajmniej będę miał jakieś, nie wiem, z tego bonusiki, czy nie? Punkty mocy. No, wątpię, żeby coś wleciało. Ja mam takie nieszczęście do tych skrzynek. W postaci w ogóle mam nieszczęście. Ale fajnie. Dobra, nic nie wyleci już. Tak coś czuję, że nie wyleci. Czekajcie chwilę. Dobra, już jestem, już jestem, już jestem. Już jestem, już jestem. No i niestety nic nie wyleciało. Tyle starań na marne. Tyle starań na marne. No i gorzej. No to co, ile mamy minut odcinka? 13. No to co jeszcze, zagramy sobie troszeczkę. A, jeszcze chciałem jedną rzecz pokazać. Gdzie to, o, patrzcie. Mam go na 19 randze. Fajnie, nie? Najwyższa ranga to jest moja. Więc zagramy teraz starcie duo. No i co, my będziemy? Nie, jeszcze nie będziemy kończyć. Do 20 się zagramy i tyle. Nie mów, że gram z Awkiem. Ja pierdzielę, gram z Awkiem. To fajnie, dużo zrobi to jest, nie? O, dobra, w końcu. Ruszył się. Ruszył się, ruszył się, ruszył się. Tam jest ból na 5, ale nic nie zostało. Dawaj te power cubesy, kurde, są moje power cubesy. No. 6 power cubesów. Dobrze, dobrze. 7 już. 10! No to nieźle. 11 tysięcy HP, dobrze, dobrze. O, dobra, niedobrze, niedobrze, bo ktoś mógł wziąć power cubesy. A, panie, panie. A co ty tu robisz? Dawaj te power cubesy. No, dziękuję. 3 power cubesy. Spoko, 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 spoko. Tam jest o, skrzyneczka jakaś niedobita. A ją. Zawsze, jak zawsze jakiś power cubes, nie? 14. Siema, pany. Zbieram tylko power cubes, okej? Ja cię zostawię. Dobra, chodź tu. O ty mały. Ops. Pa! I 3000 dostał. Haha. 20 power cubesów. O kurde. Fajnie. No jeszcze dużo mi brakuje do 20 rangi, no ale no to się da zrobić z czasem. Nie?
Gramy dalej. No i to będzie ostatnia gierka, bo no to będzie ostatnia gierka. Bo po prostu już tak muszę wstać, zjeść śniadanie jeszcze, bo ja śniadanie jeszcze nie zjadłem. No to był zły pomysł. To był zły bardzo pomysł. Nie, ja jeszcze parę cubesów darmowych. Nie, tu nie ma. Tam ktoś się strzela. Jakiś Darryl. Właśnie, patrzcie, patrzcie. Dobra, nie chcę ucieka. Mam 5, nie? Dobra, teraz przejdziemy tam bardziej do tego Barleya. Uważaj, Colt! Uważaj, uważaj, uważaj! Aj, dobra, wezmę sobie parkę. Przynajmniej ja parkę przez ciebie. A, nie trafiłeś. Nie lubię Barleya, tego, bo on jest strasznie upierdliwy. Goni mnie. A niech się gonią, czy nie? On tu nie podejdzie, nie? Na bula. Taktyka na bula. Dobra. Dobra, co zabiłeś mojego tego zioma? Chodź tu. On nie uciekał? O kurde. To się dużo dzieje. Te meteory są słabe trochę. Power Cubes! Co zabiłeś mojego typa? Pierdolę się bije. No ja jestem w dupie, bo ja nie mam. Kurde, czemu on nie trafił, a jego nie? Nara. No dobra. Kurde, tu rzeźnia jest. Dobra, my to gniemy, bo to było wszystko fokus na nas, nie? To był taki fokus na nas, że okropny to był fokus na nas. Bo z każdej strony nas zaatakowali. To nie fajnie, to nie fajnie. W sensie ja dużo nie gram w tego Brawla, bo mam tylko 44 poziom. No ale wiecie. Możecie zobaczyć moje stacje, więc na przykład zwycięstwo 13 mam najwięcej, bo mam 266. No co? O, mam puszki równo wszystko. Patrz, te liczby, fajnie. Fajnie, fajnie.
Dobra, no i będziemy kończyć, mi się tak wydaje już. No, obiecałem, że będzie koniec, więc jeśli wam się odcinek podobał, to nie zapomnijcie. Dobra, już jestem. No i będziemy kończyć ten odcinek. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, komentarz. No i ja tam się żegnam. Subskrypcję na kanale, dzwoneczek. No i papa.